Mam wrażenie, że dzisiejsze słowo jest jakoś szczególnie skierowane do złamanych, do słabych, do chorych. I oczywiście tak jest z Ewangelią, że ona zawsze jest skierowana do właśnie takich nas, że Jezus powtarzał to wielokrotnie, że przyszedł do tych, którzy się pogubili, że jest lekarzem i przychodzi do tych, którzy są chorzy, a nie do, nie do tych, którzy są zdrowi. Ale dzisiejsze słowo jakoś szczególnie wskazuje na, na złamanie i na chorobę. Przepiękne czytanie, pierwsze czytanie z Księgi Hioba mówi o człowieku osłoniętym mrokiem. Można powiedzieć, że to jest słowo, które nie daje nadziei. Dobrze, że nie jest ostatnim słowem tej liturgii. Czytamy w Księdze Hioba taką, taki fragment. Przedłuża się wieczór, mówi Hiob, niepokój mnie syci do świtu. Dni moje lecą jak tkackie czółenko i kończą się, bo braknie nici. Wspomnij, że dni me jak powiew, ponownie oko me szczęścia nie zazna. Psalm w swoim refrenie też mówi o złamaniu, że Pan przychodzi i leczy złamanych na duchu. I oczywiście odpowiedzią zawsze, odpowiedzią na, na wszelką chorobę i złamanie jest Chrystus i Jego Ewangelia. I to się też dzieje w dzisiejszej Ewangelii. Chrystus przychodzi i uzdrawia. Więc popatrzmy na to dzisiejsze słowo z Ewangelii jako na pewną, na pewien sposób przychodzenia Pana Jezusa do tych z nas, którzy potrzebują Jego uzdrowienia, Jego umocnienia, naprawienia może tego, co złamane. Jezus przychodzi dzisiaj do domu Szymona i Andrzeja, żeby uzdrowić teściową Szymona, teściową Piotra. Pierwsza rzecz, która mnie zatrzymała, to jest to, że przychodzi do domu Piotra i Andrzeja, przychodzi do domu Andrzeja. Jesteśmy cały czas w pierwszym rozdziale Ewangelii według świętego Marka. Niedawno, może kilka dni temu, Piotr i Andrzej poszli za Chrystusem. Ewangelia Jana opowiada nam, <clears throat> Ewangelia Jana opowiada nam o tym, że Jezus zaprosił Andrzeja do siebie do domu. Andrzej podszedł nad Jordanem do Jezusa i pyta, gdzie mieszkasz? Jezus mówi, chodź i zobacz. Więc Andrzej był już w domu u Jezusa, a dzisiaj Jezus przychodzi do domu Andrzeja i Piotra. Myślę, że to jest bardzo ważne, to jest pierwszy taki moment działania Pana Jezusa, Jego uzdrowieńczego działania, że On chce przyjść do naszego domu. Niedziela to jest zawsze moment, to jest zawsze dzień, kiedy w jakimś sensie idziemy do domu Jezusa, idziemy do kościoła, wychodzimy na zewnątrz, żeby się spotkać z Nim. Ale Jezus zawsze w tej na- naszej relacji z Nim, bliskiej, intymnej, jest też tym, który przychodzi do naszego domu.
Przyszedł do domu Piotra i Andrzeja i powiedzieli mu o niej, powiedzieli mu o teściowej. Pomyślałem sobie, to co nie zauważył, że teściowa leży chora, a jednak potrzeba było, aby mu powiedzieli, zobacz, nasza teściowa leży w gorączce, potrzebuje lekarza. To jest drugi moment, który w tej Ewangelii jakoś wybrzmiewa we mnie i zaprasza mnie do tego, żeby powiedzieć Jezusowi, chociaż On wie, powiedzieć, co mnie boli, gdzie jest złamanie, gdzie jest choroba. To jest bardzo ważny moment w procesie uzdrowienia, żeby wypowiedzieć swoją potrzebę. I trzeci moment, bardzo też taki urzekający, może nieoczywisty. Jezus podszedł do teściowej, ujął ją za rękę i podniósł ją. I dopiero wtedy ewangelista pisze, że gorączka ją opuściła. Wydaje się, że on podnosił ją jeszcze chorą. Dopiero po wstaniu choroba ją opuściła. Sposobów uzdrowienia Pana Jezusa w Ewangelii jest bardzo wiele. Czasami jest tak, że rzeczywiście Jezus uzdrawia na odległość. Tak zrobił z Bartymeuszem. Najpierw Bartymeusza uzdrowił, później Bartymeusz odzyskał wzrok, podskoczył i pobiegł. Najpierw było uzdrowienie, potem był ruch Bartymeusza, ale w dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi, że jego uzdrowienie również przychodzi w pewien inny sposób. W chorobie trzeba się razem z Jezusem podnieść i dopiero w tym procesie podnoszenia przychodzi uzdrowienie. Takie trzy kroki, trzy etapy, które mogą nas poprowadzić do zreperowania tego, co złamane i uleczenia tego, co chore. Czy Jezus jest u ciebie w domu? Czy tylko odwiedzasz Go gdzieś na zewnątrz? Czy również jest tym, który przychodzi do ciebie, do twojego serca? Zaproś Go dzisiaj, że może wejść. I On wie, gdzie trzeba uzdrowić i co trzeba uzdrowić, ale szanuje naszą wolność. Dopóki Mu nie pokażemy, nie powiemy, powiedzieli Mu o niej. Dopóki Mu nie pokażemy tego miejsca. Panie Jezu, dzisiaj najbardziej boli to. Uzdrów. Proszę. I trzecie miejsce, trzeci moment. Spróbuj w tej chorobie, w tej słabości wstać, trzymając się Go za rękę, z wiarą, że uzdrowienie jest możliwe, wstać, jeszcze jak chorujesz. Nie czekaj aż tak warunkowo, jak mnie uzdrowisz, to pójdę, to wstanę, to uwierzę. Tylko Jezus mówi, wstajemy w tym, co boli, złap mnie za rękę i wstajemy. Dzięki wierze uzdrowienie jest możliwe. To jest nieprawdopodobne, jak bardzo to uzdrowienie uruchamia Jezusa do działania. Można powiedzieć, że to jest takie progowe uzdrowienie. Odbywa się w zaciszu domu Andrzeja i Piotra, ale kiedy Jezus już uzdrowił tą teściową, ewangelista pisze pewnie trochę obrazowo, że całe miasto zeszło się do drzwi domu Szymona i Andrzeja. Całe miasto się schodzi, żeby ich również dotknął, żeby ich również uzdrowił. I rzeczywiście tak się dzieje.
Uzdrowił wielu dotkniętych, pisze Marek, rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił. Później Pan Jezus spróbował się udać w nocy na modlitwę na, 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 na miejsce pustynne, ale zaraz go znaleźli i przybiega Szymon Piotr i mówi: wszyscy cię szukają. Jezus mówi: wstaję i idę działać dalej, idę uzdrawiać dalej. I chodził po całej Galilei, nauczając i wyrzucając złe duchy. Ta droga Jezusa, to przemierzanie świata i uzdrawianie się nie zatrzymało. Jezus jest z nami, tak jak obiecał, przez wszystkie dni, aż do skończenia świata i dzisiaj też przychodzi do ciebie i pyta, czy, czy go przyjmiesz i czy przyjmiesz Jego uzdrowienie.
Dzięki Twojemu wsparciu możemy robić to, co robimy, coraz lepiej.